Dzień dobry, z tej strony Kamil Kwolek, witam w Kąciku Zdrowia Polonii. Nadchodzi czas upałów i z tego względu chciałem zwrócić Państwu uwagę na kilka kwestii związanych z żywieniem i z przygotowaniem do zajęć. Zajęcia o dużej intensywności powinny odbywać się w takich dniach do godziny 11 lub po godzinie 18 wieczorem, ponieważ wtedy już intensywność słońca jest mniejsza i warunki do uprawiania sportu na zewnątrz lepsze dla organizmu. Powinniśmy ubierać nasze dzieci stroje, koszulki, które nie zawierają w sobie żadnych sztucznych materiałów, tak żeby ten pot, który się gromadzi na ciele, był od razu z tego ciała usuwany. Pamiętajmy o tym, żeby zawsze na głowie naszego dziecka była czapka, tak żeby coś chroniło głowę zawsze naszego dziecka przed słońcem. Pamiętajmy o tym, aby dziecko było odpowiednio nawodnione. Budujmy nawyk picia wody u naszych dzieci. Raz osobiście miałem przypadek dziecka w swojej grupie, którego tato pytał się mnie, czy może być spowodowany ból głowy, tak, u dziecka. I oczywiście taki ból głowy może wystąpić przy odwodnieniu, tak? Pamiętajmy, że nasz organizm jest w większości składa się z wody i musimy ją uzupełniać. Jeżeli nie będziemy tego robić, to właśnie organizm szybko braki wody odczuwa i właśnie dziecko może skarżyć się na ból głowy w czasie, gdy jest upał i właśnie w takim czasie, jeżeli dziecko mówi nam, że boli je głowa, to zwróćmy na to uwagę i dawajmy mu wodę, róbmy coś, żeby to dziecko tą wodę piło. Można kilka rzeczy zastosować. Dziecko nie chce pić wody, ponieważ woda nie ma smaku. Jeżeli nie jest do tego przyzwyczajone, to najlepiej dziecku coś do tej wody dać. Na przykład sok z cytrusów, można wrzucić pomarańcze do wody, cytryny, tak? I wtedy dziecko będzie piło tą wodę chętniej. Jeżeli dajemy dziecku soki, to soki nie są dobre do nawadniania. Sok powinien być pity jako słodka przekąska po obiedzie, na przykład do obiadu, tak? Szklanka. Ale ogólnie dziecko powinno pić <clears throat> wodę, ponieważ ona najlepiej nawadnia i gasi pragnienie. Jeszcze dzieci, gdy są małe, mogą mieć zaburzenia pragnienia, tak jak na przykład ma mój jeden z synów, że on w ogóle może nie pić. Ja mu muszę za nim chodzić i mu przypominać o tym, żeby się napił. I to dotyczy tak samo dzieci, jak i osób w starszym wieku. To pragnienie, to poczucie pragnienia może być zaburzone. I pamiętajmy, żeby już teraz taki po prostu nawyk wytwarzać, bo my tworzymy nawyki, proszę Państwa. Od tego, co my dziecku zaszczepimy, to tak dziecko będzie później się zachowywać, jak będzie starszy. No nie w 100%, ale w dużej mierze. Następna rzecz, jeżeli przychodzą wakacje, na pewno musi się zmienić nasza dieta. Powinna zawierać w sobie dużo warzyw i owoców. Jeżeli dziecko idzie na trening, to nie powinno nic spożywać przynajmniej godzinę przed treningiem, a tą godzinę przed zjeść coś lekkiego, typu właśnie jabłko, arbuz, tak? Też dawajmy dzieciom owoce, które zawierają w sobie dużo soku. Jeżeli trening trwa dłużej niż godzinę, weźmy dziecku jakiś owoc, najlepiej banana, który zawiera białko i węglowodany, które się szybko przyswajają, żeby uzupełnić od razu w trakcie, tam w przerwie treningu i po treningu węglowodany i odbudować ten zapas węglowodanowy w mięśniach. Na wakacjach do nawodnienia oczywiście pierwsze, co nam przychodzi na myśl, to zimna woda. Natomiast zimne napoje powodują to, że mamy chwilową ulgę, natomiast nasz organizm jest stałocieplny. Jeżeli zafundujemy mu taki zimny napój, to on podniesie swoją temperaturę po jakimś czasie, a nie chcemy tego, więc najlepsze są napoje, które mają temperaturę otoczenia, które nie będą powodowały tego, że nasz organizm będzie sam się bronił i sam się starał ogrzać. Oczywiście unikajmy czarnych ubrań, bo one przyciągają promienie słoneczne. Ubierajmy dzieci w jaśniejsze rzeczy. Pamiętajmy o tym, żeby właśnie dziecko spożywało dużo warzyw, owoców, pieczywo, plus jogurty jakieś w trakcie dnia. Dziękuję Państwu za uwagę i życzę miłego dnia. Do zobaczenia.